Dobra, i tak wyglądają te tradycyjne balijskie stroje. I dlaczego oni mają te tradycyjne balijskie stroje?
Bo dzisiaj jest czwartek.
No. Dojechaliśmy na jakiejś zadupie, gdzie podobno jest najlepszy durian na Bali. Ma ocenę w Google'ach 5.0.
Konsystencję ma awokado. W smaku jest słodki, bardzo słodki, nie orzeźwiający.
Pan Dodol. I to jest nasz pan Dodol.
Nora, nie pokaż.
Tutaj prowadzi ścieżka w dół, możemy sobie zejść tędy, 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 tam aż na dół. Nazywam się Andrzej Barzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Witamy w kolejnym dniu. Jesteśmy na śniadaniu. Martyna prawie standardowo zamówiła Benedykta, czyli kanapkę z jajkami po benedyktyńsku. A ja tym razem wziąłem ham and cheese. Tak wygląda ich wersja ham and cheese. I obsługa jest dzisiaj w tradycyjnych balijskich strojach. I pani powiedziała, że jest jakaś ceremonia, tylko my jej nie zrozumieliśmy, więc spróbujemy zapytać jeszcze w recepcji, bo każdy z obsługi jest ubrany inaczej niż zawsze. No dobra, a teraz smacznego.
Mami.
Good morning. Zobaczcie, to są tradycyjne balijskie stroje.
Tam jeszcze ten pan ma, a pani nie ma.
O. I jeszcze ma pan machacz, który zatrzymuje samochody, żeby wypuścić, jak się wyjeżdża z hotelu. <clears throat> Dobra, i tak wyglądają te tradycyjne balijskie stroje. I dlaczego oni mają te tradycyjne balijskie stroje?
Bo dzisiaj jest czwartek i będą tam w świątyni jakieś odprawiać swoje modły, a mają je na całym Bali, żeby przybliżyć kulturę Bali.
No. Aha. Aha.
Tak zrozumiałam z tego.
No to fajnie, fajnie.
Nie tylko w tym hotelu, tylko na całym Bali.
Okej.
I pytałam go, czy to jest, ten czwartek jest jakiś niedziela i nie, nie do końca. Ale w jakiejś świątyni będą mieli modły, więc...
Dojechaliśmy i stanęliśmy przed takim czymś, tak jak stoją te skuterki dwa, bo tak nas Google wyprowadził i powiem wam, że gościu się zatrzymał i nam pomógł przenieść te skuterki, bo z Czarkiem by było ciężko. Tak nas kurde Google wyprowadziło. Jedziemy teraz zjeść duriana.
Dojechaliśmy na jakiejś zadupie, gdzie podobno jest najlepszy durian na Bali. Ma ocenę w Google'ach 5.0. Jesteśmy dosłownie na zadupiu. No ale okej, podobno są tutaj najlepsze duriany. Nigdy nie jedliśmy duriana, idziemy spróbować, jak on smakuje. Tak wyglądają owoce duriana. Zobaczcie, dużo, dużo. Hello! This is the best durian, probably.
Thank you so much.
We want to taste because we don't eat durian before.
This is the first you eat the durian?
Yes. Yes, it's the first. I teraz weźmiemy duriana. Nie wiem.
You want this?
I don't know, small?
You want size small or big?
No, small, because we don't.
Orang vegan cuma 2 kilo.
Dobra. Nie wiem. Durian waży 2 kilo 30.
Ta skorupa dużo waży.
Tak, i mam nadzieję, że nam to przekroją i dadzą nam na tacce do jedzenia. I za takiego dwukilogramowego duriana płacimy 162 tysiące, czyli na nasze około, nie wiem, 27-8 zł. Tak. 62 coś tam.
Ini box lah.
Pani ma rękawiczkę.
I pani nam przygotuje tego duriana. Zobaczcie, jak się robi. Pani ma rękawicę. Tego duriana obiera. O. I tak wygląda w środku durian. I to się chyba je. Pani daje nam rękawiczki. I
Where you from, sir?
from Poland. Far, far away.
Where is the
But we have the same flag, just opposite.
You know? Poland's flag?
I don't know flag.
Okej. Dobra.
It's good.
Martyna je duriana.
To jest pestka podobno w środku.
Tak?
Faktycznie gdzieś widzieliśmy na filmiku, że powiedzieli kremowy. Konsystencję ma awokado.
Mhm.
W smaku jest słodki, bardzo słodki.
Mhm.
Nie orzeźwiający.
No.
Nie taki, tylko kremowy.
Mhm.
Ale jest dobry.
Wziąłem sobie trochę.
Dobry jest. Trochę smakuje jak słodka cebula.
No właśnie.
A ja lubię syrop z cebuli.
No, bez kitu, to smakuje tak niedobrze, jak ta cebula.
Powiem wam tak.
Po tych wszystkich legendach, nie?
Chciałem zawsze, tak, po tych wszystkich legendach, jak smakuje durian, uważam, że jest niezły.
Ja trzymam powietrze jakby, nie, staram się nie oddychać.
Ale on nie śmierdzi.
Ale on śmierdzić nie śmierdzi.
Nie.
No.
Według mnie
On jest po prostu w smaku niedobry.
on ten nie śmierdzi.
It doesn't smell bad.
What?
It doesn't smell like...
People said that it's gonna smell bad, that you gonna pay for.
You have in hotel, you can't take durian to the hotel, right?
Oh, box aja.
Only box. Only box, no.
On ma tutaj pestkę.
Here you can take.
Zobaczcie. Widzicie?
Okay.
Okay, in Thailand they were sign that you gonna have
Ale pyszności.
You have forbidden.
pay for this when you gonna have in hotel.
No powiem wam szczerze, że durian nie jest moim faworytem, jeśli chodzi o owoce, żebym sobie powiedzmy kupił go drugi raz, ale myślałem, że będzie dużo gorszy.
Yeah. Dobra, to
Uwaga, próg zwalniający.
jej.
O, po prawej mijamy bananowce.
A my jedziemy właśnie do wodospadu. Jej, ale dużo. Takimi fajnymi ulicami.
O, patrzcie, banany rosną.
Tak?
No zobacz.
Ono są.
Widać?
Chyba tak, nie jestem pewna.
Tutaj też mamy.
O Jezu.
Tutaj mamy jakieś, ja wiem. Byliśmy na typowej wsi, zjeść duriana, bardzo dobry. W ogóle nie śmierdział.
O. Tak, nie śmierdział, to są mity. Może jakiś starszy śmierdzi czy coś. Albo właśnie świeży może, nie wiem.
Może tak. Nie wiem, ale naprawdę był dobry.
Smakował jak cebula z cukrem, tylko nie chrupiąca.
Tak. Tak.
Nie polecam. Asfalt!
Jest, wreszcie wyjeżdżamy z takiej nory.
Asfalt, ludzie, asfalt! Dobra, może...
Martyna znalazła jakiegoś warunga po drodze, który się nazywa Pan Dodol. I to jest nasz Pan Dodol.
Dobra, nie pokażę.
Pan Dodol. A faktycznie Pan Dodol jest, albo o tutaj widzisz? Widzicie? Warung Pan Dodol. I to jest ten Dodol. Jesteśmy przy wodospadach. Kupiliśmy bilety, bilety kosztowały po 20.
Ale nie chcę pieczątki.
Na dole są baseny, można się wykąpać, można też iść przy wodospadzie się wykąpać. Tam do góry jest szklany most, my jesteśmy na wodospadach. Tutaj prowadzi ścieżka w dół, możemy sobie zejść tędy, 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 tam aż na dół. Jest miejsce, gdzie możemy się wykąpać. Jest basen. I można iść tam w kierunku wodospadu, tam też można się wykąpać. Tu zobaczymy, jak to wygląda. O, z tej strony tam ludzie stoją i się kąpią. Bardzo ładny widok, bardzo ładny wodospad. Wejście tutaj kosztuje 20 tysięcy rupii indonezyjskich, czyli jakieś 5 zł. No i z tej strony tutaj też mamy piękny widok na wodospad. My schodzimy schodami w dół. Kąpać się nie będziemy. Tu mamy szatnię, mamy też skrytki, możemy odłożyć swoje rzeczy. Także bardzo fajnie. Więc jakby ktoś chciał na przykład przebrać się w strój kąpielowy, czy przebrać się w strój kąpielowy i skorzystać z wodospadu, czy z basenu na górze, tutaj w tej knajpce, to jak najbardziej ma gdzie to zrobić. Fajnie tu, naprawdę fajnie, podoba mi się.
Bardzo ładny widok, bardzo ładny widok. Tu jest nawet takie jacuzzi. Ej, no fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Jak ktoś wziął strój kąpielowy i zamierzałby się kąpać, to polecam. My mamy ograniczony czas, bo chcemy jeszcze jechać na nasz basen, a na skuterach mokrym nie fajnie się siedzi. Poza tym jeszcze musimy kupić pamiątki, a jutro wylatujemy z Bali do Yogyakarty. Ale powiem wam szczerze, że warto tutaj przyjechać. Naprawdę, naprawdę warto. Przyjechaliśmy do innego warunga. Tamten był głośny.
Ale tu jest głośno.
Nie, tu nie jest głośno.
Jest, ja wierzę, auto puszczam.
Się nazywa Buddy Gambulus. Buddy Gambulus. I zobaczcie, tutaj już jest mniej turystycznie i nasi goreng z kurczakiem, czyli ten ayam, kosztuje 25 tysięcy, gdzie my wczoraj płaciliśmy 60. A jeszcze gdzieś indziej co byliśmy, to płaciliśmy chyba 70. A tutaj już jest dużo taniej. Czyli 25 tysięcy to na nasze tam 6 zł. I mają soczki świeże i kosztują jedynie 25, czyli tak samo jak ten ryż czy makaron. Nasi to ryż, mie to nudle. Zamówiliśmy, knajpka jest pusta. Mam nadzieję, że oceny w Google'ach są ok. Znaczy były ok, w sensie, że
Adekwatne.
pomimo, że nie ma osób,
Tak, ale ona się zamyka, nie? Niedługo teoretycznie.
no teoretycznie tak, że do 17. Pomimo, że nie ma osób, no to będzie to jedzenie dobre, tak jak są oceny w Google'ach. A w Google'ach to ma chyba 4,9 czy 4,8, więc Więc całkiem spoko. Później wrzucę pineskę. Gdzie to jest. Przyszło nasze mie goreng. Zuza zamówiła to samo, Martyna też. Czarek wziął ryż. I powiem szczerze, najlepsze mie goreng, które jadłem. Naprawdę bardzo dobre. Polecam knajpkę.